Cześć, nagrałem dla Was specjalnie film z okazji zbliżającej się gali UFC 264, czyli gali, gdzie będzie walczył Conor McGregor i Dustin Poirier. I chciałbym powiedzieć, jak ja to widzę ze swojej perspektywy, dlatego że jestem trenerem oddechu i zajmuję się między innymi zawodnikami po prostu sztuk walki, więc mam jakieś tam doświadczenie związane stricte z MMA, chociaż sam nie trenuję, no ale mam dużą styczność ze sportowcami, którzy uprawiają tą dyscyplinę. I wytłumaczę Wam, dlaczego napisałem w tytule, że Conor nie wygra tej walki. Oczywiście tego nie mogę wiedzieć, czy on wygra, czy nie wygra pod kątem jakby tutaj technicznym, czy pod kątem jakby tutaj samego rezultatu, samego wyniku. Ale na pewno mogę powiedzieć, że przegra tą walkę, jeżeli zobaczymy to na płaszczyźnie oddechowej, czy na płaszczyźnie kondycyjnej. I dlaczego tak twierdzę? Ostatnio bardzo mi się rzuciło w oczy, czy Conora generalnie bardzo lubię i śledzę go od dłuższego czasu i podoba mi się jego jakby nastawienie mentalne, szczególnie go obserwuję na tych konferencjach i wcale nie patrzę na niego jakby od strony tam powiedzmy tego trash talku, tylko jakby siły tego i powiedzmy mentalnej, i to jest dla mnie bardzo, bardzo, bardzo ciekawa jakby obserwacja, no ale temat trochę mamy tutaj inny, bo mamy temat oddechowy. I dlaczego uważam, że kondycyjnie no nie bardzo jest w stanie wytrzymać nawet te 3 rundy. I tutaj jeżeli walka będzie trwała, wydłużała się i trwała coraz dłużej i nie będzie jakby nokautu na początku jakoś, no to Conor najprawdopodobniej to przegra. Chociaż oczywiście jest takim zawodnikiem, który lubi gdzieś tam zaskakiwać i jest nieprzewidywalny, już pokazał wielokrotnie, że w takich sytuacjach potrafi się gdzieś tam odnaleźć. No ale to, jak to wygląda? No, rzuciło mi się bardzo mocno w oczy zdjęcie z tak zwane face to face zważenia, gdzie można było porównać z profilu bocznego sylwetkę Poiriera i Conora. I to zdjęcie Wam teraz wrzucę, więc zerknijcie sobie. Naznaczyłem jakby dwie linie, czyli linię, która przebiega przez dół klatki piersiowej i linię, która przebiega przez powiedzmy kolce biodrowe, tak mniej więcej, dlatego że dokładnie nie jestem tego w stanie dostrzec. Ale no tutaj jest bardzo wyraźne jakby to ustawienie dwóch zawodników, to totalnie skrajne. Poirier ma bardzo dobre powiedzmy ustawienie prawidłowe. No a Conor McGregor ma tak zwane ustawienie tutaj nożycowe, czyli takie patologiczne ustawienie, które świadczy o raczej słabych możliwościach takich fizjologicznych, jeżeli chodzi o pracę przepony. No i to jest takie bardzo mocno rzucające się w oczy, a gdzieś tam od dłuższego czasu już raczej uznawałem Conora za osobę, która słabo oddycha i gdzieś ta kondycja fizyczna zaczęła mu się psuć. Ciężko powiedzieć, od którego momentu. Ja myślę, że gdzieś mniej więcej od walki bokserskiej, którą miał. Od tego momentu już zaczęło to się pogarszać, a potem było coraz tak naprawdę coraz gorzej. I możecie zobaczyć zielone linie tutaj u Poiriera, a u Conora McGregora czerwone, które pokazują te ustawienie, które Wam też omówię. No i tutaj nabierając jakiejś tam masy mięśniowej, no niestety mięśnie, przez Conora mięśnie jakby kradną tlen, więc zastosowanie tutaj powiedzmy technik oddechowych i pracy z oddechem, ustawienie właściwej przepony jest bardzo istotne, żeby po prostu dostarczyć odpowiednią ilość tlenu do mięśni, żeby one mogły swobodnie, swobodnie pracować. I dla porównania zobaczycie również innych jakby sportowców. Zerknijcie sobie teraz na zdjęcie dla mnie jakby idealne, powiedzmy, takiego zawodnika, który ma to idealnie ustawione. Czyli zobaczcie, jak to wygląda u Khabiba. I też widzimy Khabiba i Poiriera, jak stoją, może u Poiriera nie widać tego tak dokładnie, ale u Khabiba idealnie widać sylwetkę. Ma dokładnie równolegle ustawioną przeponę w stosunku do, powiedzmy, mięśni na miednicy, co powoduje, że jest w stanie optymalnie generować ciśnienie i widać, że ta przepona dobrze u niego pracuje, a ma to oczywiście dużo, dużo szersze jakby znaczenie, dlatego że jedno to jest praca oddechowa, no ale druga to jest praca jakby stabilizacyjna i koordynacyjna. Wiemy, że koordynacja tutaj w sportach uderzanych, czy nawet bardziej w MMA, wielopłaszczyznowych dyscyplinach, no jest tutaj bardzo, bardzo istotna. Także możecie zobaczyć u Khabiba, który jak dla mnie jest wzorem tutaj. Stoi też z Poirierem, także to jest ciekawe, bo możemy potem Poiriera porównać z Conorem, także widzimy sobie tutaj tych zawodników. I jeszcze pokażę Wam zdjęcie, zerknijcie sobie, jak wygląda to na porównaniu z Cowboyem, czyli tą walkę, którą Conor stoczył wygraną dla siebie. No i też walka się odbyła w bardzo, że tak powiem, szybko się zakończyła. Nie pamiętam, ile to czasu zajęło, ale na przestrzeni myślę z półtorej minuty może ta walka trwała.
Więc no, Conor znowu tutaj nie miał takiej walki w dłuższym jakby dystansie i szybko jakby zakończył i myślę, że tym razem też będzie dążył do szybkiego zakończenia. Z tego powodu, że po prostu nie ma kondycji na te trzy rundy, mimo że przygotowuje się, widać gdzieś dosyć mocno, przynajmniej tyle co na social mediach to on pokazuje, nie wiem, ile z tego jest jakby tutaj prawdą. No ale niestety w takich sportach i ogólnie w sportach trzeba zacząć pracować również nad oddechem i to jest element, który przez wielu jest pomijany, a tacy klasowi sportowcy, którzy mają tą kondycję naprawdę żelazną, gdzieś tam z tym oddechem cały czas pracują. I na przykład takim dla mnie też wzorem, jeżeli o to chodzi, o takiego kompletnego sportowca, który nie pomija żadnego elementu, jeżeli chodzi o swój trening, no bo wiadomo, że taki sportowiec nie chce mieć słabych punktów, no to jest Wasil Lomaczenko, czyli ukraiński bokser, który no po prostu jest świetny i też ma gdzieś tam materiały, gdzie widać, że pracuje z oddechem. I dlaczego to jest takie istotne i to ustawienie takie z wypchniętą tą klatką do przodu, z tym odcinkiem lędźwiowym, z pogłębioną lordozą w odcinku lędźwiowym ma takie duże, duże znaczenie. Z tego powodu, no, że im ten zakres przepony będzie tak naprawdę większy, no to zawodnik będzie mógł sobie dostarczyć więcej tlenu mniejszym wydatkiem jakby energetycznym, mniej będzie musiał oddychać, mniejszą mieć częstotliwość oddechu. A jak ta przepona jest tak ustawiona jak u Conora, to ona się bardzo mocno jakby męczy i co to powoduje, że przy jakimś już tam skrajnym zmęczeniu ona traci jakby stabilizację na rzecz funkcji oddechowej, to jest na pewno jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że jak organizm nie może dostarczyć wystarczającej ilości tlenu do przepony, to zaczyna zabierać powiedzmy ten tlen, który jest przeznaczony jest po prostu do nóg, może tak powiedzmy. Więc ten tlen, który ma wędrować do nóg, wędruje do przepony, dlatego że go tam brakuje, a ta funkcja oddechowa jest dla organizmu ważniejsza, powiedzmy życiowo. Także jest takie wrażenie powiedzmy miękkich nóg, gorzej skoordynowanych, zawodnik się ciężej na tych nogach porusza i jest to stricte związane właśnie też z tym, że też przepona nie funkcjonuje w odpowiedni sposób albo już jest po prostu ekstremalnie zmęczona, a przy takim ustawieniu jak ma Conor, ona się po prostu dużo szybciej będzie męczyła, więc to będzie bardzo widoczne.
I jakbyście spojrzeli, nie wiem, czy to zobaczycie na tej kartce, powiedzmy takie jest gdzieś ustawienie przepony. Po tej ręce tutaj, przy tej ręce jest odcinek lędźwiowy, czyli widzimy lekką lordozę w odcinku lędźwiowym, lekkie takie wklęśnięcie w odcinku lędźwiowym i ta przepona tutaj jest, przyczepia się przy tej ręce, przyczepia się do żeber. I to, co widzimy u Conora, to jest pogłębienie tutaj tej lordozy lędźwiowej, co już zmniejsza tutaj tą powierzchnię, ten łuk taki powiedzmy, czyli tą powierzchnię czynną, widzicie? Jedna rzecz. A druga rzecz to jest tutaj wyciągnięcie tych żeber i wypłaszczenie, czyli ten łuk się staje tutaj taki trochę bardziej płaski, a tutaj wklęsły, czyli widzicie, jak wygląda w tej chwili łuk, czyli to sklepienie powiedzmy przepony, jakbyśmy to widzieli od boku, a jak będzie wyglądał, jak spowodujemy, że to się ustawi w taki sposób, czyli ten łuk się zmniejsza, czyli tak naprawdę ta powierzchnia tutaj czynna jest troszkę, troszkę mniejsza. Nie wiem, czy to dobrze jest zobrazowane, no bo jednak to jest kartka i powiedzmy taki przekrój boczny, ale chodzi o to, że po prostu przepona na odcinku lędźwiowym się trochę bardziej naciąga, żebra się wyciągają, co powoduje tutaj obniżenie tego łuku i przepona idzie bardziej w pozycję wdechową, trochę się obniża, skraca sobie zakres, jeżeli chodzi o ruchomość. No i druga rzecz jest taka, że przy wysiłku fizycznym kluczowe jest kontrolowanie poziomu dwutlenku węgla, a to robimy oczywiście przez wydychanie, także coraz trudniejsze to się staje pod kątem zapanowania powiedzmy nad swoim oddechem. No a tutaj wchodzą takie dodatkowe jakby elementy, czyli jakiś tam powiedzmy większy stres, większe poddenerwowanie, gorsza powiedzmy możliwość skoncentrowania się, jakaś tam frustracja może się pojawiać i tak dalej, też z tym związana, więc ma to wpływ na pewno na przebieg walki. Oczywiście nie jest tak, że to jest jedyny element, który gdzieś tam może zadecydować, bo równie dobrze może się to skończyć tak jak z Aldo nokautem w 10 sekundzie, ale jeżeli będzie trwała walka dłużej, no to na pewno zadziała to na niekorzyść Conora i myślę, że trzy rundy to jest zbyt duży wysiłek, żeby był w stanie to wytrzymać. Także taka ciekawa obserwacja z mojej strony jako trenera oddechu, bo myślę, że mało kto analizuje to w taki sposób. Oczywiście to jest jeden z takich bardziej widocznych elementów, bo można zaobserwować chociażby sam sposób oddychania i najlepiej go zaobserwować w momencie nie walki, dlatego że tutaj już jest jakiś tam, no wszyscy mają tak naprawdę ciężki oddech, dlatego że wysiłek jest bardzo duży, chociaż Poirier miał naprawdę dobrze w tej wcześniejszej walce, oddychał i to się jakby rzucało w oczy i miał chęć jakby do walki.
Ale taki oddech powiedzmy na co dzień, który gdzieś tam widać przy jakichś tam wywiadach i tak dalej, przy takim powiedzmy niekontrolowanych jakby sytuacjach. No i widać, że Conor ma dużo cięższy oddech, dużo bardziej oddycha torem górnożebrowym, męczy się tak trochę przy tym gdzieś tam mówieniu i tak dalej, więc no to jest taki może mniej dostrzegalny element, ten tutaj jest taki bardzo, bardzo widoczny. No ale ten oddech gdzieś jest zły i sportowiec na takim poziomie raczej powinien o to mocno zadbać. No ja rozumiem, że tutaj już jakby też on już ma taką pozycję, że po prostu odcina, myślę, kupony i bardziej się bawi niż tak naprawdę trenuje, ale niewiele trzeba, żeby sobie te elementy, o których mówię, poprawić i mieć dużo, dużo więcej może wyciągać z treningów, ze sparingów, już pomijając jakby tutaj samą walkę i na jego poziomie. No trochę mnie to dziwi, że o to nie zadba, bo dostępność ma do naprawdę fachowców i dziwne, że nikt mu na to nie zwrócił uwagi albo tego nie skorygował, a może po prostu nie chce. Ale z mojej perspektywy to jest bardzo jakby ciekawa obserwacja i rzadko kiedy można zobaczyć sobie porównanie jakby boczne, gdzie mamy klatkę piersiową jednej osoby, klatkę piersiową drugiej osoby, stoją twarzą w twarz i możemy porównać sobie jakby budowę, gdzie to jest takie mega, mega dla mnie interesujące. Także mam nadzieję, że gdzieś wyciągniecie stąd jakąś informację, jakąś lekcję jakby dla siebie i zwrócicie uwagę na to, jak to u Was wygląda, jak wygląda ta sylwetka. Pogłębiona lordoza, dolne żebra wyciągnięte jakby do przodu, taka wypchnięta klatka, już nam sygnalizuje coś, że coś jest jakby tutaj nie tak i możliwości oddechowe mogą być gorsze, zwłaszcza jak we wcześniejszych walkach tego nie było i tak jak sobie śledzę Conora, to się zaczęło psuć od którejś tam walki, także w tych pierwszych walkach on tak generalnie nie wyglądał i takiej sylwetki nie miał. Jestem ciekaw, dlaczego to tak wygląda i to nie jest tak, że wiąże się to z tym, że to jest face to face i on stara się w jakiś tam sposób stanąć i wypchnąć tą klatkę do przodu, żeby pokazać, że jest większy. Tylko jest to związane, pojawia się to również na zdjęciach z jego treningów, może w ten sposób jakby budując taką sylwetkę, gdzieś ją negatywnie utrwala. Ciężko mi powiedzieć, ale chciałem się bardzo z wami podzielić tym, dlatego że dla mnie to jest po prostu świetne zdjęcie i świetny moment, żeby zwrócić na to uwagę. Także dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Miłego oglądania UFC. Hej.